Odcinku było z perspektywy ludzika Lego Minecraft. I to jest już dziewięćdziesiąty czwarty odcinek z calutkiej serii Minecraft. Dzisiaj powiem Wam historię, czemu tutaj jest aż tyle tych minecraftowych ludków Lego. Ja sobie usiądę, może to nie jest mój fotel, no ale spoko. To było na początku tak. Było parę tylko ludków w nederytowej całej zbroi. To był chyba ten, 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 ten i chyba ten, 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 ten i ten. To byli oni. I po prostu chcieli po prostu powalczyć z wieloma ludzikami w Minecrafcie i trafił się taki jeden z toporem. Atakował i robiło ich się coraz więcej. Yy, pokonali go z pięć czy dziesięć nawet razy. I mam nadzieję, że no niedługo nie będzie jeszcze. Au, au, aj, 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 aj. Podrapałem się tak i no po prostu tym toporem się tutaj tak, o tu. O tu tak. Au. I dobra. On sobie chciał tutaj, ten tutaj jest ten Alex, robi coś w Minecrafcie, a tu nagle z pięciu tutaj atakuje go. Bo jeżeli nie wiecie, to w Minecrafcie tutaj jest takie coś, że nie można nikogo atakować i nikt ciebie nie może atakować. A już tutaj i tu można atakować i wszystko robić, bo tutaj nawet nie można stawiać. Tutaj nie można stawiać. To znaczy można, ale z pozwoleniem tylko. Ale tutaj już można wszystko robić. I na przykład jakby tutaj nie było takiego dużego Endermana, to tutaj by było po prostu, nawet nie byłoby drzew, były jakieś, nie byłoby ścieżek, by były jakieś tam słupy i takie, wiecie, takie rzeczy, takie rzeczy, takie rzeczy, takie rzeczy. Chyba rozumiecie, prawda? No i widzimy się już jutro. Cześć. Pa, pa.